Cześć, witam serdecznie na kanale Aktywny Senior i zapraszam dzisiaj na nowy odcinek. Będą to ćwiczenia w pozycji siedzącej. Będziemy wzmacniać górną część ciała i do tego będziemy używać cegieł do jogi. Troszeczkę mniejsze, troszeczkę krótsze, węższe niż typowe bloki do jogi. Te bardziej polecam. Jeżeli ktoś chciałby kupić takie podobne jak ja mam, to link będzie w opisie do kupienia na Amazonie. Także zapraszam serdecznie. Kto nie ma cegieł do jogi, to może użyć coś innego, jakąś książkę czy pudełko, lub również można też próbować wykonać bez tych bloków. Będę też w czasie odcinka pokazywać alternatywne opcje. Także przygotujcie się, będą to ćwiczenia na krześle z cegłami do jogi. Zapraszam serdecznie. Dzisiaj w pozycji siedzącej, więc na krześle, na krawędzi, tak żebyście nie używali oparcia krzesła. I na razie bloki, jeżeli macie, to włożymy sobie tutaj między nasze kolana. Możemy je lekko ścisnąć, tylko tyle, żeby nam się tutaj trzymały. I lekka rozgrzewka z wdechem unosimy ramiona, z wydechem opuszczamy. Pamiętajcie, żeby nie unosić barków. Barki swobodnie. Wdech, dłonie skierowane do przodu. Wydech do boku. Wdech i wydech. Jeszcze dwa powtórzenia. Wdech i wydech. Wasze prawe ramię, sylwetka jest wyprostowana, bez skłonu do boku. Staramy się te nasze ramię dociągnąć jak najbliżej naszej głowy, naszego ucha. Wdech i wydech. Nasza lewa strona rozluźniona. Jeszcze raz wdech i wydech. Zmiana strony. Poczujcie, jak fajnie zaczynają się tu rozciągać mięśnie całego boku, mięśnie klatki piersiowej, ramienia i barku. Wdech i wydech. I jeszcze dwa razy. Ramiona przed sobą i zakreślamy okręgi naszymi dłońmi. Pracują nadgarstki. Barki swobodnie. Delikatny ruch, nie forsujemy tu zakresu ruchu, zmieniamy kierunek.
Unosimy, opuszczamy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze dwa powtórzenia. I swobodnie ramiona. Lekko kołyszymy ramionami przód, tył. Świetnie. Teraz bierzemy nasze bloki. Może być jeden, ale żeby było troszeczkę więcej tego ciężaru, to używamy dwóch. Między naszymi dłońmi trzymamy i unosimy na razie z ugiętymi łokćmi. Wdech, uniesienie tak do wysokości twarzy, ugięcie łokci i z wydechem ramiona proste opuszczamy. Wdech i wydech. Pokażę Wam to z innej perspektywy. Unosimy łokieć do wysokości barku i opuszczamy. Wdech i wydech. Sylwetka wyprostowana. Wdech i wydech. Jeszcze raz. I opuszczamy znowu bloki. Możemy włożyć tutaj między nasze kolana. Unosimy teraz wasze prawe ramię. Jestem waszym lustrzanym odbiciem, więc moja lewa, wasza prawa. Staramy się tu zwiększyć zakres ruchu w stawie barkowym, więc jeżeli czujecie, że dochodzi do rotacji górnej części ciała, to nie unoście ramienia tak daleko. Łokieć ugięty, nadgarstek zablokowany. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze jeden raz. To samo na drugą stronę. Wdech i wydech. Staram się ściągać łokieć, bark do tyłu, na tyle, ile oczywiście pozwalają Wam mięśnie, pozwala Wam zakres ruchu w Waszym barku. Wdech i wydech. Sylwetka wyprostowana, bez przechylania się do boku czy do przodu. To będzie oznaka kompensacji. I jeszcze dwa powtórzenia. Wdech i wydech. Ostatni raz.
Znowu bloki. Jeżeli wolicie, może być jeden, ale ci, którzy już ćwiczyli, to dwa. I teraz będziemy wykonywać rotację górnej części ciała, trzymając ramiona cały czas w tej samej odległości, dlatego używamy bloków, żeby ta odległość była cały czas taka sama, bo w ten sposób tu angażujemy nasze mięśnie do pracy w trochę innym zakresie. Jest dużo trudniej, <laughs> kiedy te ramiona mają cały czas tą samą odległość od siebie. Wdech na jedną, wydech na drugą stronę albo wdech i wydech do boku. Znowu zwróćcie uwagę, żeby sylwetka była cały czas wyprostowana, żebyście nie uginali łokcia, będziecie chcieli zwiększyć zakres ruchu do momentu, kiedy ramiona są cały czas wyprostowane, nadgarstki zablokowane. Wdech i wydech. Jeszcze po jednym razie na każdą stronę. Świetnie. Znowu wkładamy bloki. Bloki znowu między kolanami, więc lekko tu pracują mięśnie nóg, żeby te bloki utrzymać. Jeżeli chcecie je mocniej zaangażować, to oczywiście można bardziej tu pracować, używać większej siły. Ramiona mamy przed sobą i z wdechem odwracamy dłonie, rotacja ramion i z wydechem powrót z dłońmi skierowanymi w dół. Wdech i wydech. Osoby, szczególnie z zaokrąglonymi plecami, skoncentrujcie się na tym, żeby świadomie uaktywniać mięśnie między łopatkami, żebyście czuli pracę górnej części pleców, żeby to nie było przechylenie do przodu czy wyciągnięcie głowy, brody. I jak zawsze przypomnę też dla osób z pogłębioną lordozą, nie pracujcie tu z odcinka lędźwiowego, tylko właśnie z górnej części ciała, z klatki piersiowej. Wdech i wydech. I jeszcze raz. I opuszczamy znowu lekko. Kołyszemy ramionami przód, tył. Jeżeli ktoś wcześniej nie ćwiczył i czuje, że te mięśnie są zmęczone, bo wbrew pozorom to są dosyć intensywne ćwiczenia na górną część ciała, więc zróbcie mniej powtórzeń lub po prostu opuśćcie jedno lub dwa ćwiczenia, zróbcie sobie przerwę i kiedy poczujecie, że mięśnie już odpoczęły, możecie kontynuować z nami. Znowu bierzemy nasze bloki.
Teraz będziemy je tylko trzymać i dociskać. Wdech, przytrzymujemy, z wydechem staram się ścisnąć bloki. Wdech i wydech. Łokcie mogą być lekko ugięte, ale cała sylwetka jest wyprostowana i nie unosimy barków. Barki są swobodnie. Wdech i wydech. Nie próbujcie zbyt mocno dociskać tych bloków, tylko do momentu, kiedy czujecie, że mięśnie są zaangażowane. Ci, którzy nie mają bloków, mogą sobie wyobrażać, że coś ściskacie i to też zadziała. Będzie troszeczkę trudniej, jeżeli wcześniej nie robicie takich ćwiczeń, ale tu też można świadomie uaktywnić mięśnie. Jeżeli wyobrazicie sobie, że coś tu jest i chcecie to docisnąć, poczujecie aktywację mięśni przedramienia i ramion. Wdech i wydech. A o to chodzi w ćwiczeniach. To nie tylko sam ruch, który można tylko kopiować, to chodzi o to, żeby nastąpiło uaktywnienie mięśni. Wdech i wydech. Jeszcze jeden raz i opuszczamy. Znowu bloki między nasze kolana. I teraz lekki skłon do boku. Jeżeli czujecie, że potrzebujecie większą równowagę, większy balans, to bloki można sobie tu położyć z tyłu. Macie miejsce, bo nie opieracie się o siedzenie. Im szerzej stopy ustawicie, tym większa stabilność na krześle. Wdech i wydech. Ramiona swobodnie. Chcę teraz, żeby ramiona, dłonie nam odpoczęły, a popracuję troszkę kręgosłup. Boczne mięśnie brzucha. Wdech i wydech. Tu ważne jest, żeby nie dochodziło do rotacji. Skłon do boku do momentu, kiedy cała sylwetka jest cały czas skierowana do przodu. Nie widzicie przesunięcia barku do przodu, bo to jest kompensacja. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze po jednym razie. Skończmy na waszej prawej stronie. Świetnie. Teraz ćwiczenie przechylania bioder do przodu i do tyłu. Tu szczególna uwaga dla osób z pogłębioną lordozą przy wdechu. Trzymajcie bardziej waszą neutralną pozycję, a skoncentrujcie się na ruchu odwrotnym, kiedy Macie poczuć rozciąganie w dolnej części pleców. Pamiętacie tą misę z wodą, nasze biodra to miska z wodą. Przy wdechu wylewa się z przodu, przy wydechu wylewa się z tylnego brzegu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeżeli wiecie, jak aktywować już mięśnie brzucha świadomie, to przy wydechu możecie dodatkowo ściągać mięśnie brzucha w stronę kręgosłupa. One się tutaj bardzo fajnie będą uaktywniać. Wdech i wydech. Sylwetka wyprostowana to nie jest przez garbienie się, ściąganie barków, tylko praca bioder. Tu szczególna uwaga dla osób z zaokrąglonymi plecami. Nie wykonujcie tego ruchu z ruchu barków, tylko z ruchu bioder. A ostatni raz wdech i wydech. Świetnie. Znowu stopy, kolana na szerokość naszych bioder. Bloki będziemy trzymać razem i dociskać tylko dolną część naszej dłoni. Tu ważne jest ustawienie ramienia. Że łokcie na zewnątrz, ale niżej niż klatka piersiowa w taki sposób. Także dłonie na wysokości klatki piersiowej, na wysokości mostka. I próbujemy przy wydechu ściągnąć, ścisnąć bloki. Wdech i wydech. Można oczywiście same dłonie, ale jeżeli ten dystans jest większy, ta odległość się zwiększa, to mięśnie pracują troszeczkę inaczej, więc możecie próbować na początku w ten sposób, a później z lekkim dystansem. Znowu wyobrazić sobie, że coś macie między dłońmi i próbujecie ścisnąć, trzymając cały czas tę pozycję dłoni. Poczujecie aktywację mięśni, szczególnie właśnie po tej stronie tu wewnętrznej. Wdech i wydech. Doskonałe ćwiczenie na wzmocnienie nadgarstków, wzmocnienie przedramion, ramion, mięśni klatki piersiowej. Dla tych, którzy już bardziej są wprawieni i rzeczywiście aktywują te mięśnie na poziomie zaawansowanym, to będą czuli też również pracę mięśni klatki piersiowej. Wdech i wydech. Sprawdźcie jak barki, sprawdźcie jak mięśnie twarzy. <laughs> Wdech, tylko przytrzymujemy z wdechem. Próbujemy ścisnąć bloki. Wdech i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Świetnie, teraz trzymamy. I sama rotacja przedramienia, czyli pracują łokcie, pracują nadgarstki. Cały czas trzymając tę samą pozycję. Można oczywiście bez bloków w ten sposób, albo próbujemy. Wtedy znowu możecie coś tutaj trzymać, czy to taśma, pasek, żeby trzymać ten sam dystans. Jeżeli dajecie radę bez, to jeszcze lepiej. Wdech i wydech do siebie. Barki cały czas swobodnie. Jeszcze raz wdech i wydech. Świetnie. Rozluźniamy znowu, lekko potrząsamy dłońmi. Kołyszemy ramiona, przód, tył. Bardzo swobodnie. Jeszcze tylko otwórzcie, zamknijcie, tak żeby rozluźnić mięśnie dłoni. Lekko tutaj zamykamy pięść, nie za mocno i krążenia z nadgarstka w jedną, w drugą stronę. I rozluźniamy jeszcze raz. Świetnie, to wszystko na dzisiaj. Przyjmiemy naszą wirtualną piątkę. Mam nadzieję, że te ćwiczenia będą Wam się podobały i będziecie z nich korzystać regularnie. Regularnie to znaczy ustalacie sobie jeden raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu, trzy razy w tygodniu i trzymacie się tego harmonogramu każdego następnego tygodnia. To znaczy, że ćwiczycie systematycznie i regularnie. Na początku szczególnie systematyczność. Systematyczność jest ważniejsza niż to, jak często ćwiczycie. Więc jeżeli ktoś nie ćwiczył, to raz w tygodniu w zupełności wystarczy, ale robimy to każdego tygodnia. Potem dodajemy 2 razy w tygodniu, 3 razy w tygodniu i niektórzy z Was już pewnie mogą 5, 6 albo nawet każdego dnia. Napiszcie w komentarzu, kto ćwiczy regularnie i jaka to jest intensywność. Tak, żebym po prostu wiedziała, na jakim jesteście poziomie, bo to też jest dla mnie ważna informacja, jakie ćwiczenia mogę już dla Was tutaj jeszcze proponować. Także to wszystko na dzisiaj. Dziękuję, że skorzystaliście dzisiaj z ćwiczeń ze mną. Będę czekała na Wasze kciuki, będę czekała na Wasze fantastyczne komentarze. Dziękuję wszystkim, którzy dołączają do subskrypcji, korzystają z płatnych podziękowań czy z postawieniami wirtualnej kawy. Żegnam się z Wami dzisiaj, życzę Wam miłego weekendu, miłego tygodnia i do zobaczenia z kolejnym odcinkiem. Zapraszam również do sklepu internetowego, gdzie możecie zakupić koszulki, czapeczki, kubki czy inne gadżety z nadrukami w tematyce fitnessu i aktywności. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia ponownie.